Staviti.
Bieżut.
And the carers of culture.
Adam Lewandowski, absolwent filmoznawstwa i scenopisarstwa, operator filmowy. Na tegorocznym festiwalu debiutuje dokumentem zatytułowanym Niezależna Republika Samosiuk, opowiadającym o wybitnym, a niedocenionym polskim operatorze filmowym. Adam Lewandowski w naszym studiu, witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Krzysztof Gierat przyznaje, że jedną z misji festiwalu jest odkrywanie. Czy ty czujesz się odkrywcą?
Czy czuję się odkrywcą Zygmunta Samosiuka po latach? Takie jest pytanie.
Mhm.
W pewnym stopniu tak, dlatego że Zygmunt Samosiuk, chociaż jest wybitną postacią, bardzo zasłużoną dla polskiej kinematografii, nie jest szerzej znany. Film, którego jestem autorem, jest pierwszym filmem, właściwie pierwszym opracowaniem twórczości Zygmunta Samosiuka. Więc wydaje mi się, że jest to pewne odkrycie, ale nie jest to moja zasługa zupełnie, tylko to jest zasługa talentu Samosiuka. Po prostu ktoś musiał w końcu go odkryć i ja to zrobiłem, bo się nim fascynuję.
Mhm. A więc jednak portret idola, tak? Stworzyłeś hagiografię?
Jest to portret idola i film tego nie ukrywa, że Zygmunt Samosiuk jest moim idolem. Natomiast film jest daleki od hagiografii. Wiedziałem, że trzeba pokazać człowieka z krwi i kości. Wiedziałem, że trzeba pokazać człowieka, który miał swoje blaski i cienie.
Mhm.
I potraktowałem Zygmunta Samosiuka jako bohatera, który jest pełnokrwistym bohaterem, ale nie patrzę na niego na kolanach.
Które momenty z jego biografii, które aspekty tej osobowości wydają ci się być właśnie jakimś cieniem, którego może nie pokazałeś w filmie?
Skoro nie pokazałem w filmie, to nie będę teraz o tym mówił, <laughs> dlatego że każdy człowiek ma prawo do swojej prywatności, do swojej intymności i również osoby publiczne, osoby znane. Jeżeli traktujemy film jako wypowiedź, to nie chciałbym nic więcej dodawać do tego, co jest pokazane w filmie.
To twój debiut. Wcześniej ukończyłeś także studia filmoznawcze, byłeś operatorem. W jaki sposób czujesz się w nieco innej roli na planie?
Wszystkie rzeczy, które do tej pory robiłem, studia filmoznawcze i bycie operatorem, też studia scenariopisarskie, pozwalają mi patrzeć na film z wielu aspektów, widzieć film jako budowę złożoną z wielu klocków. Dlatego jako reżyser potrafię opanować, ale też docenić swoich współpracowników. I myślę, że to jest ważne.
Mhm.
Dlatego uważam, że każdy reżyser powinien mieć w swoim dorobku również doświadczenie pracy w innych zawodach filmowych.
Adam, o co zapytałbyś Samosiuka, gdyby siedział tutaj przed tobą?
Jakie pytanie byś mu zadał?
Czy idziemy na ryby? Uwielbiał wędkować.
Tylko takie?
Tylko takie, dlatego że wiem, jeżeli się rozmawia z osobą, która ma pewien dorobek, że one prywatnie nie lubią mówić o swojej pracy, dlatego ja myślę, że dużo się o Samosiuku dowiedziałem z jego filmów, z wywiadów z nim przeprowadzonych, z rozmów z jego współpracownikami i rodziną. Dlatego jeśli by usiadł przede mną, chciałbym zadać bardzo prywatne pytania i takie kumpelskie.
Mhm. Okej, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki za rozmowę.